Siemano ludziska, Leśnik z tej strony. Jak dobrze wiecie, wczoraj miał miejsce włam na rapy. Ja oprócz odpalenia live'a, na którym też troszkę uspokajałem, żeby zachować spokój, nie wypowiadałem się zbytnio na ten temat, ponieważ czekałem na statement Tobiasza i co powiedzą ostatecznie na to rapy, jakie konsekwencje z tego wyciągną, co też dokładnie wyciekło i tak dalej. Dużo youtuberów wypowiadało się bardzo chaotycznie na ten temat, informacje, które dostali gdzieś od kogoś, coś, totalnie losowo, co uważam, że było niepotrzebne i jeśli, no nie wiem, widzicie jakieś filmy, w których ktoś straszy, że wam węgiel pod dom zamówią, no to nie przejmowałbym się tym zbytnio. Są święta, może troszkę i dobrze, że rapy są wyłączone dzisiaj do 20, spędźcie czas widzowie z rodziną. I to tyle, no, z rzeczy, które wyciekły. Można się dowiedzieć od Tobiasza, że wyciekło IP internetu użytkowników oraz hasła graczy non-premium. IP najczęściej w przypadku DDoSów operator pozwala bezproblemowo zmienić. Często kosztuje to powiedzmy maks 15 zł bądź jest odpłatne w ramach usługi. No, zmiana hasła w przypadku non-premki jest to dosłownie 5 minut. W przypadku osób, które mają takie samo bądź podobne hasło na kontach, powiedzmy mail czy Facebook, zalecana jest zmiana i najlepiej ustawienie logowania dwuetapowego. Lecz nie przejmowałbym się zbytnio, ponieważ te dane nie zostały jakoś mocno rozpowszechnione. Zresztą w Polsce jest to dosyć mocno karalne i nie wydaje mi się, by ścigano jednego randomowego gracza. Nie wiem, ktoś się doszukiwał wśród 600 tysięcy kont, które powiedzmy były zarejestrowane. Przypuszczam, że było tyle bądź nawet i więcej kont zarejestrowanych na rapach. Ktoś się doszukiwał jednego losowego gracza. Wydaje mi się, że tutaj najbardziej mogą oberwać duży streamerzy, duży youtuberzy, osoby typu, nie wiem, gdzieś tam Tobiasz, Camper, PvP Smurf, no, których te dane po prostu realnie są coś warte i mogą wiązać się z, ich wyciek może się wiązać z jakimiś konsekwencjami, ale dla nas, szarych, zwykłych normików, ten wyciek jakby no, ostatecznie nie będzie jakoś mocno znaczący, bo tak jak mówię, hasło, większość osób ma premkę, jeśli ktoś nie ma, to zmiana hasła to jest dosłownie 3 minuty, IP również można bezproblemowo zmienić. Także, no co widzowie, wesołych świąt, nie przejmujcie się zbytnio, bo to tylko giereczka, komputerówka, spędźcie czas z rodziną w tym czasie i widzimy się po świętach, nie? Na ponownych streamkach, elo! Dogrywam to jeszcze w trakcie montażu, by dopowiedzieć wam, że wszystko, co odpowiedział Tobiasz, macie na Discordzie rapów oraz część osób ma zmienne IP, więc to też polecałbym sobie sprawdzić po prostu, czy jest możliwe, że ktoś was wytnie, potocznie mówiąc, czy też nie.